W sto dziewięćdziesiątym wydaniu programu Miasto Żyje relacja z pierwszej sesji Rady Miasta w kadencji dwa tysiące czternaście dwa tysiące osiemnaście. Zaprosimy też na wystawę do Muzeum Diecezjalnego oraz na Mikołajki przed Ratuszem.
W ratuszu odbyła się pierwsza sesja Rady Miasta Płocka w kadencji dwa tysiące czternasty dwa tysiące osiemnasty. Spotkanie miało wyjątkowo uroczysty charakter. Wszyscy radni złożyli ślubowanie. Tekst przysięgi odczytał Tomasz Korga, który jako najstarszy z rajców poprowadził pierwszą część obrad.
Wierny Konstytucji i prawu Rzeczypospolitej Polskiej ślubuję uroczyście obowiązki radnego sprawować godnie, rzetelnie i uczciwie, mając na względzie dobro mojej gminy i jej mieszkańców.
Ślubowanie złożył także wybrany na drugą kadencję prezydent Płocka Andrzej Nowakowski. Podsumował także swoją poprzednią kadencję i przedstawił najważniejsze plany na najbliższe lata.
Zakończona kadencja zmieniła miasto. Płocczanom daliśmy teren do rekreacji, ścieżki rowerowe, siłownię pod chmurką, ale także wiadukt czy pierwszy etap obwodnicy. Daliśmy czas, który kierowcy zaoszczędzają sprawniej poruszając się po przebudowanych drogach, wygodę, budując bezpłatne miejsca parkingowe. Daliśmy płocczanom spokój w pracy, oferując miejsca dla dzieci w żłobkach i przedszkolach. Wszystko to dopiero początek zmian. Przed czterema laty mówiłem o dekadzie dla Płocka. Czas więc te zmiany kontynuować.
Na przewodniczącego Rady Miasta Płocka wybrany został sprawujący to stanowisko w poprzedniej kadencji Artur Jaroszewski. Wiceprzewodniczącymi zostali Małgorzata Struzik, Tomasz Korga i Wojciech Chetkowski. Zakończył się rozpoczęty pod koniec września remont ulicy Wolskiego. W ciągu kilku tygodni powstała nowa nawierzchnia asfaltowa, chodniki oraz zatoki postojowe. Aby zmniejszyć uciążliwości dla kierowców, roboty były prowadzone także wieczorami. Aktualnie trwają jeszcze prace porządkowe. Koszt remontu to ponad osiemset pięćdziesiąt tysięcy złotych. Sportowcy z Płocka będą reprezentować nasz kraj na Międzynarodowych Igrzyskach Szkolnych w australijskim Lake Macquarie. Z młodzieżą przed wyjazdem spotkał się prezydent Płocka Andrzej Nowakowski. W igrzyskach, które po raz pierwszy odbędą się na półkuli południowej, weźmie udział półtora tysiąca sportowców z dwudziestu ośmiu krajów. Delegacja z Płocka liczy dwadzieścia trzy osoby. Płocczanie będą rywalizować w pływaniu, lekkoatletyce i piłce nożnej.
Stowarzyszenie Piłki Ręcznej Wisła Płock, Płockie Stowarzyszenie Sympatyków Piłki Ręcznej oraz Miasto Płock włączają się w pomoc dla drugiego trenera Vive Tauron Kielce Tomasza Strząbały. Trener największego sportowego rywala Wisły Płock zmaga się z chorobą nowotworową. Szansą na wyzdrowienie jest kosztowna terapia w Stanach Zjednoczonych. Płockie środowisko piłki ręcznej podjęło szereg działań, których celem ma być zebranie pieniędzy na leczenie. Na początku grudnia w serwisie Allegro wystartują na przykład licytacje koszulek przekazanych przez płockich zawodników. Zbiórka pieniędzy będzie prowadzona także podczas najbliższego meczu Wisły Płock z Barceloną. Niezwykłe eksponaty można podziwiać w Muzeum Diecezjalnym. Do trzynastego grudnia czynna będzie tam wystawa Historia Płocka w pergaminie zapisana, przygotowana przez Bibliotekę Wyższego Seminarium Duchownego. Na ekspozycji znajdują się zabytkowe dokumenty. Najstarsze pochodzą z początków trzynastego wieku. Ich odnowienie było możliwe dzięki dofinansowaniu z budżetu miasta Płocka. Na zakończenie programu zapraszamy na Mikołajki przed Ratuszem. Tradycyjnie już szóstego grudnia na Starym Rynku odbędzie się przedświąteczna impreza. W programie jest mnóstwo atrakcji, między innymi występy, słodkie upominki i warsztaty łyżwiarskie na lodowisku. Zabawę rozpocznie o godzinie szesnastej wspólne włączenie oświetlenia świątecznego. Od piątego do siódmego grudnia na Starym Rynku trwać będzie natomiast jarmark bożonarodzeniowy.